Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy niektórzy mówili o świątyni, że jest przyozdobiona pięknymi kamieniami i darami, Jezus powiedział: przyjdzie czas, kiedy z tego, na co patrzycie, nie zostanie kamień na kamieniu, który by nie był zwalony. Zapytali go: nauczycielu, kiedy to nastąpi i jaki będzie znak, gdy się to dziać zacznie? Jezus odpowiedział: strzeżcie się, żeby was nie zwiedziono. Wielu bowiem przyjdzie pod moim imieniem i będą mówić: ja jestem oraz nadszedł czas. Nie chodźcie za nimi. I nie trwóżcie się, gdy posłyszycie o wojnach i przewrotach. To najpierw musi się stać, ale nie zaraz nastąpi koniec. Wtedy mówił do nich: powstanie naród przeciw narodowi i królestwo przeciw królestwu. Będą silne trzęsienie ziemi, a miejscami głód i zaraza. Ukażą się straszne zjawiska i wielkie znaki na niebie. Lecz przed tym wszystkim podniosą na was ręce i będą was prześladować. Wydadzą was do synagog i do więzień oraz z powodu mojego imienia wlec was będą do królów i namiestników. Będzie to dla was sposobność do składania świadectwa. Postanówcie sobie w sercu nie obmyślać naprzód swej obrony. Ja bowiem dam wam wymowę i mądrość, której żaden z waszych prześladowców nie będzie się mógł oprzeć ani się sprzeciwić. A wydawać was będą nawet rodzice i bracia, krewni i przyjaciele, i niektórych z was o śmierć przyprawią. I z powodu mojego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich, ale włos z głowy wam nie zginie, przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Oto słowo Pańskie.
O Panie, wzywam imię Twe, nad bezkres fal podnoszę wzrok, gdzie morze drży w ramionach Twych wytchnienie me, bo Ciebie mam, jestem Twój.
Świątynia, o której mowa w dzisiejszej Ewangelii, ma ponad tysiącletnią historię. Pierwsza powstała za sprawą króla Salomona w X wieku przed Chrystusem, druga nazywana świątynią Zorobabela w VI wieku przed Chrystusem, a ta, o której mowa w dzisiejszej Ewangelii, jest dziełem króla Heroda Wielkiego. Faktycznie, tak jak mówi dzisiejsza Ewangelia, była naprawdę monumentalnym dziełem, bardzo pięknie przyozdobiona. Nawet powstało w tamtych czasach takie przysłowie, kto nie widział gmachu Heroda, budowli Heroda, ten nie widział nic pięknego. Dla Żydów świątynia była znakiem jedności tego narodu, znakiem błogosławieństwa Bożego i tego, że Pan Bóg błogosławi temu narodowi i akceptuje kult, który w tej świątyni się dokonywał. Kiedy Pan Jezus mówi im, że ta świątynia zostanie zburzona, od razu Żydzi interesują się tym faktem, tym stwierdzeniem Pana Jezusa, ponieważ gdyby rzeczywiście do tego doszło, to tak jakby Pan Bóg przestał im błogosławić, jakby się od nich odwrócił. Zburzenie świątyni dla Żydów byłoby swego rodzaju końcem świata. To byłby ten moment, kiedy właśnie Pan Bóg odwraca się od nich, a więc ich życie przestaje właściwie istnieć. Dla Pana Jezusa jest to okazja do tego, żeby powiedzieć o innym końcu świata, o powtórnym Jego przyjściu. Pan Jezus zwraca uwagę na dwa momenty, dwa wydarzenia, dwie rzeczywistości, które będą się dziać, kiedy będzie zbliżał się ten ostateczny koniec. Pierwsza to są fałszywi prorocy, a druga to są te wszystkie kataklizmy, wojny, przewroty. Kiedy patrzymy na historię nie tak bardzo odległą, ale i też na naszą teraźniejszość, to musimy zauważyć, że jest bardzo wielu takich ludzi, którzy podają się czy chcą być uważani za zbawicieli świata, a z drugiej strony nie brakuje właśnie tych wojen, tych sporów, również i kataklizmów, trzęsień ziemi, od chociażby jak ostatnie we Włoszech. Musimy sobie więc, moi drodzy, zdawać sprawę, że czasy, w których żyjemy, to są czasy ostateczne, a to, czego od nas Pan Bóg wymaga, no to właśnie czujności i tego, abyśmy byli na to gotowi. Ostatecznie najbardziej motywującym chyba fragmentem w dzisiejszej Ewangelii jest ten, kiedy Pan Jezus mówi o tym, że przyjdą właśnie te wszystkie kataklizmy i te wszystkie straszne rzeczy, nawet prześladowania i że nasi najbliżsi będą występowali przeciwko nam, że może będą walczyć z naszą wiarą, ale Pan Jezus mówi, nie martwcie się z tego powodu, nie trwóżcie się, zachowajcie spokój. Właśnie, podejdźcie do tego kreatywnie, to znaczy będzie to dla was okazja do tego, żeby dać świadectwo swojej wiary. Warto byłoby więc, moi drodzy, patrząc całościowo na ten dzisiejszy fragment, zastanowić się nad dwiema rzeczywistościami. Po pierwsze, czy my rzeczywiście jesteśmy gotowi na ten koniec świata, ten nasz osobisty, czyli naszą śmierć, bo to będzie koniec świata dla nas. A druga sprawa, żebyśmy sobie pomyśleli o tych wszystkich sytuacjach, w których możemy dawać świadectwo o Bogu, a tego nie robimy, bo zwyczajnie na przykład wstydzimy się tego, że jesteśmy ludźmi wierzącymi, bo boimy się wyśmiania, tego, że ktoś nas pokaże palcem, czy będzie o nas źle mówił.